Kiedy jesteś w skłonie, koncentruj się na tym, aby wydłużać tyły nóg, kierować guzy kulszowe do góry. Wciągaj dół brzucha, kieruj guzy kulszowe do góry, puszczaj tułów luźno. Nawet jeśli masz ugięte kolana, przenoś ciężar ciała na nasady palców stóp. Pięty są lekko odciążone w stosunku do nasad palców stóp. Wydłużaj tyły nóg i puszczaj tułów luźno. Z każdym kolejnym wydechem wydłużaj tyły nóg, kieruj guzy kulszowe do góry. Mocno wciągaj dół brzucha i puszczaj tułów luźno.